Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy od kawki i drugi dzień budowy sklepu. Niektórzy się od rana lenią i leżą. Niektórzy piją kawkę od rana, a inni muszą nosić od rana. Ciężka robota. Co zrobić?
Nie, jest dobrze.
Dzień drugi prac zakończony. Pan prezes kontroluje. Tak to mniej więcej na razie wygląda. Cały daszek już jest położony. Wchodzimy do środka. Powiem wam, że miejsca troszkę jest, troszkę jest. Mamy gdzieniegdzie już te kabelki przygotowane na... Tu jest lampeczka nawet już. Tu są kabelki przygotowane na lampeczki, także to będzie kończone jutro. Jest oczywiście to, co ja mówiłem, na kamery. Szkoła druciarstwa. Także tak to wygląda. No jutro prawdopodobnie będzie finish, słuchajcie. Jutro zobaczycie już taki finalny efekt.